Siema.
Hej.
Ale masz dowalone okulary.
Super.
Skąd jesteś?
Z Pomorskiego.
No, daleko, ja jestem Wielkopolskie.
A.
Nieźle. Jesteś może schodami szkolnymi?
Nie, nie jestem.
Szkoda, bo ciągle po tobie chodzę.
Okej.
<laughs> I to jest takie bekowe. Ale ty... Blondyneczko. Ile masz lat?
15.
Ja się zawstydziła, nie? Typowe. Ej, mam do ciebie pytanko.
Mhm.
Jesteś może rzodkiewką?
Nie.
Szkoda, bo jakbyś była, to bym dawno cię wyrwał z ziemi.
Okej.
No mówię, poważnie.
Okej.
Co?
Okej.
No i zajebiście, skąd jesteście? Co mi jeszcze powiecie ciekawego?
Gówno, jakbyś chciał wiedzieć.
O ty małpo. Ale mi... O nie! Siema.
Siema.
Hej.
Ale makijaż.
Nie wiem, normalne.
Co było jeszcze ciekawego?
Nie wiem, gadałam.
<laughs> Co?
Nie wiem, gadałam.
<laughs> Co mówisz?
Gadałam!
Z kim? Poznałaś kogoś ciekawego?
Nie wiem.
Powiem ci, że dowalone masz te kreski. Ile je robiłaś godzin?
Chwilę?
Co?
Chwilę?
Ile masz w ogóle lat i skąd pochodzisz?
Pomorskie i we wrześniu 15.
No, wyglądasz na więcej, zdecydowanie. Co nie, Wiktor?
No. Będę dał tak 15-16.
Nice. A jesteś może rzodkiewką?
Tak, jestem rzodkiewką.
To pięknie, mogę cię wyrwać z ziemi?
Tak.
O! Glan coś, glan coś, pięć coś, glan coś. My jesteśmy z Wielkopolski. No, to ja mogę ci powiedzieć, nie?
Daleko.
Nikogo ciekawego na OME jeszcze nie spotkaliśmy.
Jeszcze raz?
Jesteście może kosmitkami?
Tak.
No, to zajebiście, wiecie dlaczego? Bo gdy was widzę, zawsze wyglądacie nieziemsko.
Czekaj.
No tu widzę, z kimś na rowerach byłaś.
Ja pierdolę, co to jest?
No.
Gdzie to jest?
No, u ciebie.
Jak u mnie?
<laughs> No, u ciebie. Zobacz, bo ty masz pewnie na tym, ej, na prywatnym.
Co na prywatnym?
No, z rowerami, na rowerach byłaś. Z kimś tam.
Nie!
No byłaś!
Kiedy?
To było, czekaj kiedy, już ci mówię, 20 tego czerwca.
WTF.
To ty czasz?
Siemandero.
Siema Angelo, co tam?
Siema dziewczyny.
Okej.
U nas zajebiście, a u was?
No mega.
No, fajnie, fajnie.
No mega.
Ja mam do ciebie mega takie... Kurde, mega ciężkie pytanie. W sumie nie mega ciężkie, tylko mega takie dziwne, nie? Chcesz może zostać moją mleczną czekoladką?
Nie.
Szkoda, bo chciałbym, żebyś mi chrupała całymi dniami.
Mhm.
Fanka zoologicznego.
O, no to fajne już, no.
I co? Duży taki ruch zoologiczny?
On dosyć spory.
Mhm. A fajnie jest? Fajnie, nie?
Zależy od sezonu, bo jak masz sezon wędkarski, no to wiesz, w chuj ludzi.
Mhm. Ja chciałem się zatrudnić właśnie w takim sklepiku.
Przejebana praca.
Mówisz czemu? Fajnie.
Nie, nie, nie,
Pokaż jakieś zwierzęta, ej.
Nie mam.
Dobra, a jesteś może rzodkiewką?
No, pewnie.
Zajebiście, to cię mogę wyrwać z ziemi.
3 razy w tygodniu.
Tak, czy nie?
No, ale jak chłopa nie ma w domu.
Co?
Ale jak chłopa nie ma w domu. Tu masz pusto, tu mogę jeszcze.
Co? Jak chłopa nie ma kto?
Jak masz na imię?
Diamond.
Ale pytam poważnie.
Damian.
Dobra.
Diamond.
No to będzie na gipsie.
Nic. Znacie surfero?
Nie.
Znacie surfero? Co ty masz? Ten? W gipsie rękę masz?
Tak.
Ja, co ci się stało?
Ma to mało.
Ej, co ci się stało?
Chciałeś widzieć zwierzątki, tam się tam jest kotek.
Ej, a co ci się stało?
To mam rękę.
Rękę złamałaś? Ja nie mogę, jestem podpisany.
Tak.
Nie, szybkiego powrotu do zdrówka, nie?
Dzięki.
No, dobra, lecę dalej, siema.
Elo.
Siema. O, ale masz kurde włosy.
Siema. No, włosy.
Ej, coś mi się kojarzy, że ty chyba jesteś rzodkiewką, wiesz?
No.
Jesteś czy nie?
Nie, nie za bardzo.
Szkoda, bo jakbyś był, to cię wyrwał z ziemi.
<laughs>
Rozumiem. A jaki jesteś rocznik?
Rocznik jestem 08.
Serio?
Tak. Tak.
Jesteś starszy ode mnie.
A ty skąd? A ty który rocznik?
2010.
2010. 2010. Nie obraź się, na trochę starszą wyglądasz.
Na starszą? Wiem. Wiem, dużo osób mi to mówi strasznie.
Wyglądasz... Czekaj, 2010 to w tym roku 14 lat. Siema.
Siema.
Jak dzionek mija?
Dobrze.
Co tam popijasz?
Ja Co?
Co tam popijasz?
Liptonka.
Liptonek?
Mhm.
Aż tak lipny dzień?
Co? <laughs> Nie no, nie.
No dobra, może być, fajnie.
To mi kurwa.
Co nam jeszcze powiesz ciekawego?
Co?
Co nam jeszcze powiesz ciekawego?
Nie wiem, no. Nic nie mam ciekawego do mówienia, nic nie mam ogólnie ciekawego. Nudno.
A co myślisz o przyjaźni damsko-męskiej?
Nie wiem, nikt mnie nie lubi, tyle powiem.
Serio? A ciebie nikt nie lubi? Niemożliwe.
No.
Szkoła średnia czy podstawówka jeszcze?
Klasa ma do mnie problem. O to, jak wyglądam i w ogóle.
No, jeszcze raz mi to powiedz.
Szkoła średnia czy podstawówka?
Średnia.
Niesamowite. Jeszcze nikt cię nie lubi. Znajdziesz na pewno sobie jakiś przyjaciół.
Ale cała klasa ma do mnie problem.
Serio? Czemu?
Bo wyglądam, jak wyglądam. Nie wiem.
Taki makijaż nosić zawsze do szkoły?
No raczej tak, no ale Jezus, no. Ja nikomu nic z tym nie robię.
Nie, no dobrze, nie jest jakiś mega mocny ani nic, nie?
No według wychowawczyni ja odstraszam wyglądem.
No. Nie kreski właśnie to powodują, że ktoś jest tak odważnie wygląda. Wiesz, o co chodzi?
Chryste.
No ale nie tylko ja noszę kreski w klasie.
Proszę.
Ale to do mnie mają problem.
Co? No. Czasami tak bywa, nic nie zrobisz z ludźmi już, nie?
No, dupa.
W szczególności w polskiej szkole.
No.
To nie ten telefon. Zapomniałem ci przesłać tych krzywych ścian.
Serio? A masz Instagrama?
Sorry.
To obczajmy twój profil.
Mam Instagrama. O Jezus, no dobra. To ci podać?
Możesz podać.
Gdzie na czasie, czy jak?
Na czacie możesz, no.
Dobra.
Obczajmy z Wiktorkiem tutaj, zobaczymy co ciekawego jest.
Czemu się ze mnie śmiejesz, Jezus?
Nie śmieję.
Zaraz ci nie wyślę.
Ja ogólnie wesoły chłopak jestem.
Dobra, masz.
Jestem pierdolnięty.
Tragedia.
Wesoły biedny. Ej, już chyba kiedyś z tą gadałem tej. Kojarzę to, ej, ten nazwisko. To, które to jest do cholery, Wiktor, jak myślisz? Jakie masz profilowe? O jest, dobra, mamy S od razu.
Tak.
No, pozdro. Ale kot zajebisty tutaj, wow.
Ale to nie mój.
Nie?
To cioci.
<laughs>
Ja mam uczulenie na koty.
Nie, no jest dobrze, jest dobrze. Czemu ty masz ośrodek terapii uzależnień narkotyków? Wiktor, co jest z nią nie tak? Może dlatego taka jest. Ośrodek terapii uzależnień narkotykowych.
Normalne.
Co?
Jezu, mam się
Chyba nic tu po nas. Narka.
Okej?
Nie no dobra, ale czemu tam pisze tak? Co ty w jakim ośrodku robisz?
Nie, ale nie wiem, po prostu tak dodałam, nie wiem.
A tak oddałaś, dobra.
Co?
To nieźle, nieźle. No to nieźle ci powiem, nie?
Co?
Na rowerach. My na rybach byliśmy. No nic, będziemy chyba lecieć dalej, wiesz?
No jakiś. Bye.
No to siemano i tam powodzenia w życiu. Eluwina.
Miłego dnia, bye.
No cześć, miło gadało się.